Witam, witam, zapraszam na mój kanał Łobaben tego typu. Trzeba się do przodu, nie do tyłu, Łobaben. No i co, widzowie? Ja jestem górą, widzowie, tego typu. Wiecie dlaczego? Bo pisaliście wczoraj na czacie to, że zaraz wrócę na streama. No i chuja. No i kto? Widzicie, widzowie? Widzicie? Warto kurwa zaczynać z kimś? Nie, kurwa. Nie chodzi o, widzowie, o donatach, <clears throat> bo donate mi nie chodzi, tylko w ogóle takie kurwa pierdolenie wam na czacie. To jest tak wkurwiające. Więcej się fafluniecie niż kurwa naprawdę warte świeczki jest. Widzowie, dlatego pokazałem wam, że mam jaja, widzowie. I zrobiłem. Widzicie, widzowie? Ja też jestem człowiekiem, widzowie. I dlatego zrobiłem tak, jak ja chciałem. Nie to, że wy chcecie. Gówno mnie teraz obchodzi, że wy chcecie. Proste. Nie słuchacie mnie? To dlaczego ja mam was słuchać? Tego typu. Proste, widzowie. Przykład dokładny był wczorajszy. Myśleliście, że ja tego nie zrobię, widzowie, że nie rozłożę z tym, a tu zrobiłem, widzowie. Widzicie? To, co mówiłem, widzowie, po prostu. Nie znacie mnie wszyscy. Jak powiem, to zrobię, widzowie. Dokładny przykład wam wczoraj pokazałem. Bo na pewno myśleliście niektórzy, że a, takie se jaja robi i zaraz chodzi. Nie. Widzowie, jedna i jedyna od wszystkich jest najmądrzejsza osoba, która wczoraj ze mną do mnie pisała na czacie i odczytała. Jedna i jedna kurwa normalna osoba, a reszta cymbały, gimbusy. Zobaczcie. No i znowu jestem górą, widzowie. Widzicie? I tak kurwa będę z wami postępował, widzowie. Trudno. Jak wy słuchacie idiotów i pierdolicie jak cioty, no sorry, że tak mówię, ale <clears throat> taka jest prawda, widzowie, bo zobaczcie. Wy co chcecie, żebym ja robił to wszystko dla was. Zrób zlot, zrób tamto, srako, inne rzeczy, a jak o coś kurwa was proszę, to chuja. To wam udowodniłem wczoraj, że rozwiążę z tym. Widzicie kurwa, ja mam jaja. Po prostu was dupa zagrzała się, wam dupa zapalała, że o kurwa, tak się rozłączył i nie wrócił. No bo kurwa ja mam swój honor. Tego typu. Jak mówię, to mówię. Tego typu. No i widzicie, widzowie, tyle razy wam tłumaczę, a wy w swoje. Nie pasi wam.
To prosto, no, rozłączyłem streama, dziękuję, do widzenia. Ja sobie obejrzałem swój ulubiony film, który czekałem o 21, to akurat film mój ulubiony i sobie oglądałem i pierdoliłem was. Jedna, jedyna osoba, która pozytywnie do wszystkiego właśnie pisała, jedna osoba, jedyna kurwa, a reszta to gimbusy i łajzy. Widzicie? Jedna kurwa, jedna osoba. A reszta to takie łajzy. No, tak to wiem, że wróci, bo jak nie wróci, to będzie dołem. Chuj mi to obchodzi, no kurwa. No nie będziecie sterować. Ja powiedziałem, kiedy ja będzie stream, ile będzie trwał, ja ustalam, nie wiem. Proste. Bo wiecie, o co poszło? O wczorajszy właśnie zmianę celu. Widzowie, powiem tak szczerze i otwarcie. Żebyście kurwa wzięli sobie do główki, pustej główki, że jak z wami widzowie rozmawiam, ustalamy jakiś kurwa cel, no to kurwa ustalamy i robimy ten cel, a nie robicie z siebie ofiarę losu, jak tu powiedzieć mogę, bo robicie z siebie ofiarę losu, nie ze mnie. Ja powiedziałem, ja mam wyjebane, bo rozmawiam z tym, mam w dupie i zrobiłem. Widzowie, i tak udowodniłem wam, że nie jestem lalką waszą, tylko jak mi się nie spodoba czy coś, dziękuję, do widzenia, pa i mam wyjebane na was. Ja nie jestem wami, widzowie, ja mam rozum i wiem, co mam robić. Proste. <clears throat> Po prostu pierwszy cel, który właśnie zrobiliśmy, to właśnie kurwa ta kuchenka. Szybką farfę widzowie z tej kuchenki poszło. Ale jak zaczęliśmy następny cel, to były okna. Tylko te okna, widzowie, to powiedziałem otwarcie, że po pierwsze za późno, a dwa po prostu wiem, że nie dacie rady i dlatego dałem sobie luzu z oknami. Z oknami to ja już z ziomkiem swoim gadałem, on mi to załatwi, ale za to streama nie będzie. Montaż okna, która firma będzie zakładała. No. Sorry, to nie będą wasze pieniądze, tylko z moich pieniędzy. Prosto. Nie mam prawa wam pokazywać, bo to nie są od was pieniądze, które ja teraz ładuję na wymianę okna, to ja za swoich własnych pieniędzy ładuję teraz. Ale to po nowym roku na wiosnę. Bo mam tam pieniądze, Tego muszę po prostu z kolegą umówić się, żeby przyjechał, zrobił wymiary i po prostu wymieni się, ale za to kurwa wam nie zrobię streama, pokazu <clears throat> wymiany okien, ani nic, coś takiego. Bo z własnych pieniędzy wykładam. Co łaski mi nie robicie? Kurwa, łaski nie robicie. To ja powiedziałem wam wczoraj, widzowie, że każdej chwili mogę przerwać streama, mogę powiedzieć, pocałujcie mnie w dupę, nie będzie streama. I no i co? Albo zrobić tak, tak, wróć, proszę. Proszę, wróć, bo nie mam co oglądać i inne. Pocałujcie mnie w dupę. Hmm? Prosto. Bo wy to chcecie, żeby dać i dać, kurwa. Ale od siebie, kurwa, nie chuja. Takie gimbusy zajebane jesteście. Takie samolubni jesteście, o. Tak już określałem w pełni zrobiłem. Taki tak kurwa samolubni jesteście. No w tym sensie, że kurwa byście chcieli wszystko naraz, kurwa. Ale od siebie to chuja. Chuja. I widzicie, i tym się różnimy, widzowie. Ja się staram, to wy też się staracie, widzowie. Tego typu. A o co chodzi z tym celami? <clears throat> Dokładnie wyjaśnię wam, widzowie, na jakiej zasadzie. Słuchajcie, to, że robię jakieś cele, to nie znaczy, że jakaś pula jest osobna. To się zbiera z pewnej puli ogólnej, jak ktoś kurwa rozumie stream i stronę, którzy wypuszczają donaty, jest ogólna taka pula i to nie jest wydzielone, że cel na to, że jest 800 zł, jest usunięte, drugi cel jest tego, nie. To jest wszystko zliczone razem. To kumacie, widzicie gimbusy i tego nie rozumiecie. Poczytajcie, to będziecie dwa razy mądrzejsi ode mnie. Oby, bo może tak nie być. Tego typu. Chodzi o to, widzowie, na takiej zasadzie działa. Ja już tyle lat siedzę na stronach, to wiem, na jakiej zasadzie. Nie musicie mnie kurwa uczyć czegoś, bo sami nie umiecie. Najpierw to się kurwa sami siebie nauczcie, a później kogoś uczcie. Taka rada moja, z mojego punktu widzenia. Trzymajcie się tej rady lepiej. A nie uczycie kogoś, a sami kurwa nie umiecie i po prostu pierdolicie jak potuczeni niektórzy. No tak, widzowie, z punktu mojego widzenia. Widzowie. Słuchajcie, no widzowie, no.
<clears throat> Po to ten cel zrobiłem. Na tą kuchenkę zebraliśmy. Wszystko pięknie, mimo to, że trochę dłużej, bo chciałem bardziej dowiedzieć się i porównać cenowo, co jest warte, czego jest nie warte, co mam dołożyć. W razie czego jakby mi brakowało <clears throat> tej puli. To nie jest to, widzowie, że ja pójdę do sklepu byle jakiego, coś kupię za pół roku, mam coś i mi się pierdoli. Nie. Po prostu jak kupuję, to już kupuję raz a porządnie na kilka lat chociaż. A później, wiadomo, czasem coś się będzie działo, no to będzie trzeba zmienić, jak każda rzecz. Naturalnie, widzowie. Przykład, widzowie, następny. Zebraliśmy pieniądze na remont pokoju. Kupiłem farby, to wszystko. Ja wam kurwa nie będę otwierał farb, bo aż mi szkoda otwierać farby tego typu. Jak ktoś jest debilem, to niech sobie wierzy. Mnie chuj obchodzi. Prosto. Tego typu. Co to? Na wasze skinięcie palca mam kurwa robić, bo mi nie wierzycie? Możecie wypierdalać. Prosto. Takich ludzi mi jest niepotrzebne. Takich ludzi. Przytupasów i gimbusów. Prosto. <clears throat> Widzowie, i to szczerze i otwarcie mówię. Pokupowałem farbę, pokazałem wam tego typu. Za karę, bo i tak nam jest nieśpieszno robić remont, widzowie. Tego typu. Sobie w przyszłym tygodniu zacząłem sobie na spokojnie robić remont, bo mi jest nieśpieszno. Ja jeszcze mam tydzień urlopu. Nieśpieszno mi, widzowie. Ja sobie zacznę w piątek w przyszłym tygodniu. Ale zaznaczam, że nie będzie ani filmów, ani pokazu, ani streamu przygotowania do remontu. No, ja wszystko daję, a wy chuja. No coś nie tak, nie halo. I dlatego postanowiłem wczoraj zrobić coś takiego, że rozłączyłem, mam was w dupie, może was trochę ruszy sumienie tego typu. Mówiłem, widzowie, ja jestem miły, otwarty, ale jak ktoś to wykorzysta, ja nie jestem głupi, ani ślepy. Wiem, jak mam tu zagrać. Wiem, jak tu mam zrobić, ogarnąć tematem. Widzicie? To nie jest to, jak wy mówicie, o, tak jest pojebane i inne rzeczy. Nie, to wy niektórzy jesteście pojebani. Wiecie dlaczego? Bo wy chcecie wszystko na raz, kurwa. Od siebie, kurwa, nie chuja. Nie chuja. I tak, kurwa, się kończy wszystko. A później będziecie prosić mnie, tak, wróć na YouTube, bo ja nie mam co oglądać. A co mnie to jebie?
Proste. No widzowie. <clears throat> Co mnie to interesuje? Ja mam swoje życie, mnie to jebie. Ja mogę, widzowie, wyłożyć ze swoich pieniędzy. Tylko za to nie będzie ani streamów, ani pokazów. Pocałujcie mnie w dupę. Bo to ja wykładam pieniądze i to jest moje prywatne. A nie z waszych. Z waszych nie ma nic. Chcecie tak sprawdzić? Zrobić taki teścik? Bo ja chętnie mogę zrobić. I zobaczę, że ponad połowę to wymięknie jak chuj. Widzowie. Dlatego mówię, <clears throat> nie jestem zły ani nic, tylko mówię to otwarcie szczerze, jestem szczery do bólu, widzowie. Nie pasi, dziękuję, do widzenia, nie ma streamów, nie ma donate'ów, nie ma chuj. I chuj mnie leży. Bo ja mam pieniądze, pracuję i mam podstawione pieniądze. Ale wy kurwa nie będziecie widzieli. Ani streamu pokazu, ani nic. Tak się może kurwa zakończyć. Nie gracie na moich nerwach, tylko sami sobie psujecie opinię. Widzowie, prosto. No prosto. Widzowie. Łaski mi robicie, że wchodzicie, wysyłacie donaty. Łaskę robicie, kurwa. Łaski nie robicie, bo ja mogę każdej chwili odejść i pocałujcie mnie w dupę. Tylko za miesiąc, za dwa będziecie na kolanach kurwa mnie prosili. Po stopach byście całowali, żebym wrócił. Raz tak kurwa było, pamiętacie? Rok przerwy sobie zrobiłem. I co? Nie wytrzymaliście ani jednego dnia, kurwa, popisaliście do mnie. A ja miałem zlewkę. Chcecie powtórki? Tylko to już przełożę to na zawsze już. I pocałujecie mnie w dupę. No, do tego dochodzicie. Bo widzowie, ja wam powiem tak szczerze, ja mam co robić, mam co załatwiać. Nie to, że mam siedzieć na streamie i bo mi się nie chce. Wolę sobie obejrzeć z żoną jakiś film i mieć wyjebane. Ja nie jestem taki jak wy. Bo ja chociaż mam honor i szacunek do siebie, niż wy gimbusy. I mówię o wszystkich, ogólnie, tak mówię. Jedna kurwa, jedna osoba pozytywnie podchodziła do wszystkiego. Jedna z was tutaj kurwa było widoczna fuj. A resztę gimbusy zajebane, które się pucują nie wiem na co. Sami na siebie się pucujecie, nie do mnie. Ja zrobię tak, dziękuję. I znowu jestem górą, widzowie. Znowu jestem, nie wy, tylko znowu ja. Jak się czujecie być przegranym? Zajebiście. Git majonez tego typu.
To czujcie się tak dalej, że jesteście ofiarami z własnego losu. Widzowie, proste. Proste jak chuj. Nic nie dodać, nic nie mówić. Proste. Tego typu. Zapraszam na mój kanał. Udostępniajcie, subujcie, łapki w górę, dzwoneczek i zastanówcie się tego typu. Trzymajcie się, bye.